Witam was z tej strony Kurosaki, a to jest Need for Speed Most Wanted. Weźmy sobie jakiś tam wyścig.
Dispatch, if they're racing, they have to be on a route. Anyone got an idea where they're heading?
Spieprzaj.
Advise if situation changes.
Mówię. Spieprzaj.
Yeah, that was a hit.
O kurde, przejechałem.
Dispatch, we need any unit on secondary calls reassigned to this pursuit. Over.
Zawsze na tym zakręcie się daje robić. O kurde, blisko było. Trzeba go stuknąć, aby wyeliminować go.
Watch the traffic. We don't want the racers tangling up in it. Dispatch, roadblock established.
Fuck.
Over. Update received. Watch your MDC for further. All units, watch for a break on the right.
Spieprzaj. Spieprzaj. O ty, jaki cham. Ja pierdzielę. <laughs> Jak mi wymanewrował. O fuck. O, dobrze, bardzo dobrze. Policja się na coś przydała. To skrótami pojedziemy.
Highway unit now on scene. Watch our path. They've gone off-road. Think he's trying to lose us. Watch for them changing lanes.
Bardzo ładnie.
Pursuit is rejoining the road. Dispatch, any chance of clearing the traffic? 1044 is immediate cover.
Szybko, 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 bo mnie tam dogania.
Understood. Will advise.
Kurczę.
Roadblocks have been established. 10-4.
Spieprzaj.
Dispatch, we need more back or we're gonna lose these racers.
Uda nam się wygrać ten wyścig, czy nie?
Yeah, dispatch, these are some serious vehicles.
O, to jest ten.
We're not dealing with joyriders.
O fuck, przejechałem.
Suspect description, they were in an orange Caterham.
Ale zrobiłem głupotę. Kurczę. Pod koniec zwaliłem to. Zaraz będziemy mieli metę. Ale może nam się uda. O, udało nam się przed samym. Super. Dzięki, z tej strony Kurosaki. No i zapraszam na ponowne takie wyścigi króciutkie. Do zobaczenia.